Niełatwo jest o pomeczowy komentarz po tym, cośmy widzieli przede wszystkim w drugiej połowie. Wydaje mi się, że mieliśmy na tacy trzy punkty. Na tacy. Łatwiejszego meczu do wygrania podejrzewam, że w tym sezonie nie będziemy mieli. I nawet w takiej sytuacji, kiedy gramy jednego zawodnika więcej, dwóch, nie jesteśmy w stanie tego wykorzystać. Wspominałem na początku sezonu, obawiając się o to, jak drużyna zareaguje po tych pierwszych trzech trudnych meczach. Jednego z nich żeśmy nie grali z Legią. I moje obawy się potwierdziły wtedy, kiedy jesteśmy faworytem na własnym boisku. Nie radzimy sobie z presją. I naprawdę trudno mi to jest wytłumaczyć, bo ja rozumiem, jakąś presję zawodnicy mogą mieć na pięć kolejek przed końcem, w zależności w jakiej sytuacji drużyna się znajduje, ale nie w piątej kolejce. Nie w piątej kolejce. Dlatego w naszym przypadku dobrze, że jest, dobrze, że jest przerwa. Będzie nad czym, będziemy mieli nad czym pracować, o czym rozmawiać, bo na pewno to się musi zmienić. Natomiast nie ma tak, że, że się poddajemy i będziemy się dobijać my sami. Będziemy pracować w miarę jak najlepiej, żeby tak tą sytuację zmienić. Tylko że jest to trudne do zrozumienia, bo jak przychodziłem do, do Zagłębia, to sytuacja była o wiele bardziej skomplikowana niż, niż teraz. Ja wiem, że być może apetyty były dosyć rozbudzone po tych pierwszych dwóch spotkaniach, bo mimo to, że jeden punkt żeśmy zdobyli, to ta gra wyglądała naprawdę obiecująco w perspektywie następnych spotkań z Podbeskidziem czy z Cracovią na własnym, na własnym boisku. Ale z doświadczenia wiem, jak się gra w meczach, w których nie jesteś faworytem, a jeśli coś osiągniesz, to każdy powie, że no z takim przeciwnikiem trudno, no przegraliśmy i tak dalej. Zawodnik gra zupełnie, zupełnie inaczej. Dlatego pod względem mentalnym czeka nas bardzo dużo pracy, bo, bo tutaj widzę duży, duży problem, bardzo duży problem i, i trudno, trudno też szukać sytuacji jakiejś na, na trybunach, bo kibice znakomicie nas dopingowali, za co możemy im tylko podziękować. Natomiast na końcu meczu, że mieli do nas pretensje, mają do tego pełne, pełne prawo i to jest normalne.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Jeżeli mają państwo jakieś pytania, proszę tradycyjnie, byście przedstawili się z imienia i nazwiska, podali nazwę redakcji, jaką reprezentujecie. No i o szacunek dla rozmówcy proszę i kulturę dialogu.
Andrzej, Andrzej Lewandowski, Fakt Sport.
Zapraszam.
Panie trenerze, czy uważa pan, że reprezentacja psuje Szymona Pawłowskiego? Bo on mimo dwóch sytuacji, które stworzył, grał bardzo słabo.
No, ja też jestem zaniepokojony jego, jego grą. Jest to jeden z zawodników, oprócz tego, że jest kapitanem, jest to jeden z zawodników, od których ja muszę wymagać dużo więcej. Nie tylko jeśli chodzi o grę, ale o to, żeby był liderem na, na boisku, bo takiego też nam, też nam brakuje. Właśnie w takich momentach, kiedy, kiedy gra się, gra się nie układa. A najtrudniejsze dla mnie, żeby zrozumieć, to jest to, że gość jeden, drugi, trzeci potrafi, pokazuje, że potrafi rzeczywiście w piłkę grać i nagle tak jakby coś się z nim dzieje i zapomina, zapomina.
To problem leży w jego psychice?
Jeśli bym miał mówić o zespole ogólnie, to tak. Natomiast Szymek, Szymek już jest zawodnikiem, który no, gra długo w lidze, może nie tak często, bo tych występów ma naprawdę niewiele jak na swój wiek, ale też doświadczenie wyniesione z różnych reprezentacji powinno, powinno tutaj procentować i on wie o tym, że na nim są bardzo duże oczekiwania. No i z takimi rzeczami dobry zawodnik musi sobie poradzić. Musi umieć sobie poradzić. Bo na pewno, tak jak w życiu, różnych wytłumaczeń znajdzie się dużo, ale, ale to nie, nie można iść na łatwiznę. Nie można na, iść na łatwiznę. Trzeba się klepnąć w pierś, że, że mieliśmy apetyty na to, aby być niespodzianką w tej lidze i jesteśmy taką, tylko że negatywną w tym momencie. W tym momencie.
Jak, jak pan ocenia Dominikasa Galkeviciusa?
Kogo?
Galkeviciusa? Bo to był pierwszy jego występ od, od początku.
Tak, tak. No i dlatego trzeba go ocenić pozytywnie, bo, bo strzelił bramkę. Strzelił ważną bramkę, która nam ułożyła w jakiś sposób spotkanie. Natomiast nie, nie potrafiliśmy dobić przeciwnika nie tylko przy, przy jeden jeden, bo tam też były w miarę, w miarę czyste sytuacje, tylko dużo, dużo wcześniej. Dlatego pozytywnie, bo strzelił bramkę, natomiast jeśli chodzi o grę, na pewno stać go na dużo więcej.
Czy pozyskanie Kowalczyka oznacza, że Rymaniak usiądzie na ławce?
Nie, no tak jak O, o prawym obrońcy rozmawialiśmy w klubie od bardzo dawna. Wydaje mi się, że no, no nie możemy mieć sześciu obrońców w drużynie, bo to by oznaczało dla nas katastrofę w każdym momencie, kiedy by były kartki, kiedy by były jakieś kontuzje. Natomiast mamy, mamy alternatywę taką, że Telichowski potrafi, może grać na środku, na środku obrony i, i dlatego sobie poradzimy w siódemkę. W siódemkę. Ale nie, nie, miejsca nikt nie ma, nie ma pewnego. Nikt.
Jasne, dziękuję.
Andrzej Stanowski, Dziennik Polski. Jak pan właśnie wytłumaczy fakt, że Cracovia grając w dziesiątkę zdominowała was, a wyście co, liczyliście, że dowie-, dowieziecie to jeden zero? Tak, tak myśleli wasi piłkarze?
Nie sądzę, żeby nas zdominowała. No bez przesady, Cracovia od samego początku nastawiła się na, na kontratak. Dlatego mecz nam się ułożył bardzo dobrze, żeśmy strzelili bramkę i musieli się troszeczkę, troszeczkę odkryć. Natomiast później po, po czerwonej kartce jednej czy drugiej było widać, że oni nie mają...
Ale chodzi mi o tą pierwszą czerwoną kartkę. Jest pierwsza czerwona kartka, jest Cracovia gra w dziesięciu. I, i panie trenerze, to Cracovia ma inicjatywę do momentu drugiej czerwonej kartki. Ma pozycję, a nie Zagłębie.
Być może, być może optycznie to tak, to tak wyglądało, natomiast myśmy analizowali zespół Cracovii i wiedzieliśmy, że gra bardzo wysoko wysuniętą obroną i w przypadku takim, kiedy, kiedy mają jednego zawodnika, przegrywają, oni muszą pójść do przodu. Muszą pójść do przodu. Tylko my nie potrafiliśmy tej sytuacji wykorzystać, żeby ich odpowiednio skontrować, tak jak nie umieliśmy wykorzystać przewagi dwóch zawodników, gdzie praktycznie byliśmy na ich połowie, ale, ale nie byliśmy w stanie strzelić, strzelić bramki. I to z niektórych sytuacji naprawdę yy, bardzo dobrych.
No panie trenerze, nie ma pan żadnej satysfakcji, że jeszcze pan nigdy nie przegrał z Cracovią.
No nie mam, ale myślałem, że wygram, bo to też często jest taka, jest taka passa i to, że nie przegrałem nigdy, no myślałem, że dzisiaj będzie podobnie i że mecz wygramy, bo, bo wszystko, zapowie- wszystko tak się y, układało, że, że do końca ten wynik jeden zero dociągniemy, chociaż oczywiście nie byłbym zadowolony y, z meczu, nawet gdybyśmy wygrali. Ja wiem, że żyjemy wszyscy, wszyscy z punktów, ale, ale byłby to chleb na dzisiaj i głód na jutro, mając na uwadze taką, taką grę.
Panie trenerze, ilu zawodników dzisiaj mniej powinna mieć Cracovia, żeby trzy punkty były dowiezione?
To już jest takie uszczypliwe, wie pan, pytanie i, i, i ma pan prawo, ja, pan, ja też mam prawo pana zlekceważyć w takim razie.
Wiem.
Nie odpowiem panu w ogóle.
Czy mają jeszcze Państwo jakieś pytania rzeczowe? Proszę bardzo.
Maciej Gąsowski, Przegląd Sportowy. Trenerze, mam pytanie, czy zdaniem trenera Szymon Pawłowski więcej nie wnosi do drużyny, grając na skrzydle niż w środku? Ta bramka w pierwszej połowie, no to chyba w dziewięćdziesięciu procentach jego zasługa.
No zgadza się, zgadzam się z panem, bramka, ale, ale czy to tylko chodzi o bramkę? dziewięćdziesiąt minut jest gry i chodzi o to, żeby, żeby zawodnik pokazał w meczu, że, że potrafi grać w piłkę, że, że potrafi dyrygować partnerami, bo, nie, bo, bo to jest kapitan naszej, naszej drużyny. I od tych bardziej doświadczonych zawodników muszę wymagać, żeby oni ten spokój wprowadzili. A tego, tego akurat nie było i to mnie zastanawia, że tacy właśnie zawodnicy również nie, nie radzą sobie z presją.
Dziękuję Państwu bardzo za konferencję prasową. Zapraszam na kolejne spotkania w wykonaniu Zagłębia.
Dziękuję.
Dziękuję.